I dochodzimy do trzeciej części, seria pomidory sezon dwa tysiące dziewiętnaście, w którym to filmie ciąg dalszy porównania moich pomidorów pod osłonami, pod względem plenności, wyglądu, barwy, pokroju krzaków, takich ogólnych wrażeń z wyjątkiem smaku. Czarny książę. Też już tutaj oberwałam jakiegoś czarnego księcia, nie mam dojrzałego, ale pomidorki są duże. No myślę, że z tego tytułu, że z tyłu rośnie, nie bardzo owocuje, natomiast być może do gruntu go pole-, polecić bardziej, bo tu z tyłu widzę kolejny jakiś jest i on fajnie owocuje. I co tu jest z tyłu? Muszę wypatrzeć, co tu jest. Pierwszy jest Delicious, drugi jest mm, Cherokee, Cherokee Purple, czyli to jest ten Delicious. Delicious, o tu czerwony nawet jest jakiś, nie widziałam go. No też ładne pomidoreczki, takie spore, średniej wielkości powiedzmy. No ale tak znowu owoplennawe to nie wiem, czy są. Też do gruntu spróbujmy je w przyszłym roku. Mm, tutaj ten yy, Cherokee Purple. Cherokee Purple. Hmm, hmm, hmm. Bardzo, bardzo plenny widzę jest. Ma dużo mm, pomidorków tu i tu. Na drugim. Tam są pomieszane, chociaż widzę, że ten czarny książę tam ma sporo pomidorków na tej drugiej odnodze. Czyli ten czarny książę być może do tunelu w kolejnym roku i ten Cherokee Purple też do tunelu. Delicious do gruntu. Tigarella. Tigarella jest tak niedojrzała, tak wygląda. Dojrzała wygląda tak. Takie macenteczki. Ładna, jeżeli chodzi o, o takie urozmaicenie na stole. Natomiast czy Czy do tunelu warto? Myślę, że szkoda miejsca na, w tunelu na, na tą odmianę. I kolejna z tyłu, nie wiem jaka to z tyłu jest, bo mam na okienku, czy ja dopatrzę, a nie, Azorean mam wyżej, jest. Azorean. Fu, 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 fu. Duże pomidorki. Oj, spory nawet tu jest. Pomidorek duży. Tak. Porównując tego a tego, no to jest różnica. Natomiast no tutaj ma z tyłu. Myślę, że polecany by był, tylko że yy, muszę rzadziej po prostu wyeliminować przynajmniej jedną trzecią pomidorków. Tu jeden rząd na pewno, no tu mogą dwa zostać. Tu jeden rząd po lewej stronie na pewno. Yy, I tutaj kolejna strona. Yy, mamy tak. Yy, jesienny i Noire de Crime. Jesienny to jest tu. No, fajny pomidorek, też dosyć plenny. Dużo ma tam tych, tych owocków pozawiązywanych tam, tam. Tutaj ma także fajnie. A tutaj co to za pomidorek tam mi przyszedł? Jakiś, jakiś kudłaty pomidorek mi tam chodzi. I, yy, i Noire de Crime też zobaczmy, jaki on jest. Z tyłu jest tam. Dosyć plenny jest. Nie mam jeszcze dojrzałego, także nie ocenię. Yy, tutaj mamy, pierwszy będzie mm, Texas Star. No, Texas Star. Powiedziałabym, że taki, chyba że tu się taki po prostu zrobił, jak, jak bawole serce. Być może pomylona odmiana gdzieś jest, nie wiem, czy on tak faktycznie wygląda. Z tyłu ananas Paradi, Paradise. No, takie pomarańczowe pomidorki. Nie, nie wiem, jak smakują, bo jeszcze nie dojrzałe. No, chyba, chyba tak średnio z plennością. Tutaj mamy w kolejności, no i to jest, być może one już są dojrzałe, bo to jest green grey, ale nie, jeszcze. Plenność taka sobie, też myślę, że do gruntu spróbujemy. Z tyłu jest Brandywine True Black. No myślę, że tak. Spore pomidorki, dosyć, dosyć sporo ich tutaj jest, więc takie ciemne pomidorki. O, proszę bardzo. Gdzież to jest? Widać, gdzie ten pomidorek jest tu w kamerze? O, jest.
Tak to wygląda. Mhm. Kolejny pomidorek. Kolejny pomidorek tu przyszedł mi. Czarny książę. Na pewno polecam. Czarnego księcia, smaczny i, i, i fajny. Malachitowa szkatułka z tyłu. Ale fajny, duży pomidorki, duże. Je to może pokażę później na końcu, z tamtej strony będzie lepiej widać. Tutaj mamy malinowe warszawski. No myślę, że polecany. Tu jest taki standard malinowy, dużo średnich owoców. Amish pastę. Amish pastę też, pole, też polecam, może do gruntu go. I być może ten też będzie Amish pastę, nie jestem pewna. Ale być może też, bo takie podobne, nie, inny kształt jest trochę, nie. I tutaj mamy znowu Adonis. Adonis polecany jak najbardziej. Duży, plenny pomidorek. Potem mamy Peter Widno jakiś polsowaty, ale szczerze powiedziawszy coś tam mi się z nim działo i dosadzałam coś innego i prawdopodobnie to jest coś innego. Tak, to jest jakiś taki mały, nie wiadomo co. To jest na pewno nie ten, bo to są jakieś takie podłużne. Też na pewno te wypadną z tunelu. Tutaj mamy gigant Nowikowa. Myślę, że polecane. Tak, myślę, że tak, jak najbardziej. I z tyłu mamy malinowe serce. Też jak najbardziej malinowe serce, też tutaj takie trochę do bawolego serca podobne. Jak najbardziej tak. A teraz zobaczymy, co to było to ciemne niby. Malachitowa szkatułka. Fajne, duże owocki. Być może dlatego, że przy oknie otwartym cały czas. Jest dwudziesty piąty sierpień. Trochę wczoraj dorzuciłam trawy jeszcze. Już tutaj nie, nie wyrywam tych chwastów, ale jeszcze zauważyłam jeden pozytyw tej ściółki. Otóż, jak pomidor spadnie z krzaka, to się nie, nie psuje, nie, nie ubija się. Więc tak to wygląda. Pomidorki dojrzewają. Chociaż już tam widać gdzieś jakieś oznaki choroby. Ale jest sierpień, także już mają prawo coś tam się pokazywać.
No i to by było na tyle porównania moich pomidorków tunelowych. Jest dwudziestego dziewiątego sierpnia, schyłek sezonu. Pomidory moje wyglądają tak, więc całkiem jeszcze się nieźle trzymają. Już muszę poogławiać, ale nigdy mi się nie chce albo nie mam czasu, zawsze inne jakieś obowiązki są. Część poogławiana, część jeszcze została, ale widać, że jako takiej zarazy nie ma. I kwestia podsumowania sezonu. No jakieś tutaj są już niektóre objawy jakieś tutaj podejrzane liści, ale mają prawo o tej porze roku. I ogólnie podsumowanie tego, pierwsze może podsumowanie tego sezonu. Ogólnie tunel się sprawdził, jak widać, chociaż pewne yy, poprawki będę chciała zrobić. Tutaj z tej strony prawej na pewno dwa rzędy zostaną. Bardziej zrobię na mijankę, prawda, bo są jeden koło drugiego. W przyszłym roku posadzę tak, że będzie jeden drugi w taką mijankę. Myślę, że będzie wygodniej. Tu natomiast po lewej stronie na pewno będzie jeden rząd, dlatego że ściana jest tam ta ciemna. No niestety nie, są, jest tam szopa. Nie ma światła i dwa rzędy za dużo. Znaczy zależy też jeszcze jaka odmiana, bo niektóre poszły ładnie, typu jakieś czarne, czarny książę, Cherokee Purple poszły. Tutaj też widzimy poszedł Aussie, też fajny. Czy to Aussie jest, czy to nie jest Aussie? Mm, tak, tu jest Aussie też poszedł, natomiast inne nie wiadomo czemu. Być może dosadzane były później, trudno mi powiedzieć, no ale na pewno dwa rzędy to jest za dużo. Jeden rząd będzie i puszczę ogórki jeszcze. Skupiłam się na samych pomidorach. No i jak widać fajne. Tutaj jest yy, Texas Star fajny. Tam jest ten pomarańczowy yy, Adonis Paradise. Oj, Boże, co ja mówię. Ananas Paradise.
No i ogólnie jeszcze ta wyściółka z tej koszonej trawy. Też fajny pomysł. Raz wyściełałam, teraz troszkę podosypywałam. Nie pieliłam tego od pierwszego wysypania tej trawy. Nie było za dużo tej trawy do wysypania, miałam potem uzupełnić, ale niestety była susza, trawa nie rosła. I ja tu właściwie nie pieliłam, bo widać tutaj gdzieniegdzie jakieś są chwasty. Tutaj papryka jest, która też jest do wywalenia, niestety za gęsto wszystkiego. Ale podsumowanie takie jakie, czyli tak, polecam skoszoną trawę do mulczowania. O, i jeszcze jedno. Tu mam, każdy pomidorek jest inny odmianowo, czyli tu mam i rosyjskie, i polskie, i jakieś tam z innych krajów, i czerwone, i czarne, i żółte, i pomarańczowe, i zielone, i mieszane, paskowate, i małe, i duże. I widać, że jest to dobrym sposobem na uniknięcie może w jakimś stopniu zarazy, bo niektóre pomidorki są odporniejsze na zarazę, niektóre mniej odporne. Na przykład tutaj już oberwałam kilka pomidorów z malinowego warszawskiego. No niestety, tak mi się wydawało, że coś bierze. No na razie na pomidorach nie widać oznaków, na niektórych na dole było coś, natomiast tutaj na razie się trzyma to wszystko. No zobaczymy. Ale taka różnica odmianowa jest jak najbardziej polecana, wydaje mi się, do uprawy pod folią. Może nie aż tyle, żeby każdy inny był. Teraz sobie po prostu powybieram te dobre. Te dobre odmiany sobie powybieram. Na pewno wypadną tutaj te małe, które kupiłam gdzieś jako jakieś tam inne, a to są takie malutkie koktajlówki, których szkoda tutaj po prostu miejsca w tunelu. I na pewno wypadnie ten limon, bo też ładny jest, ale on no, no, niestety do, do folii, no szkoda miejsca. Być może San Marzano też wypadnie, a pójdzie do gruntu. Na pewno będę go uprawiała, będę chciała więcej sztuk na ususzenie tego San Marzano. I może Amish pastę, zobaczymy. Amish pastę, on jest taki, on jest taki też twardawy pomidorek. No, także jeszcze myślę, gwoli podsumowanie jakieś tam zrobię w późniejszym czasie. To do usłyszenia. Subskrybujcie, jeżeli Wam się podobał filmik. Na końcu, na końcu każdego filmu jest ikona subskrypcji.
A tutaj po urywałam dolne liście pomidorów. Jeszcze muszę wyrwać tamte z tyłu suchmielce. Eee, poobrywane, dojrzewają pomidorki. Widać tutaj, co tutaj jest. Tutaj jest ananas green, San Marzano. Tutaj to jest jakaś nietrafiona nazwa. Z tyłu jest aussie. Tutaj to będzie malinówka babcina. Z tych mówię, co owocują. Dybaroa tam, brutus. Tutaj z czarnych, czarny książę, limon, cherokee purple, Tigarella, Texas Star, ananas green, Noire de Crime. Tu jest jakiś jesienny, taki podłużny, Azorean. Mm, tutaj jest zielony, mm, jak on się nazywa? Green. Jakiś zielony, ale jak on się nazywa, już nie pamiętam. German Green, o. German Green. Tutaj są jakieś malachitowe szkatułki, czarne słonie. Tu u góry jeszcze jest trochę owocków. Mam nadzieję, że podo-, podojrzewają. Już poogławiane są pomidorki, połamały się, pozaginały się, ale dorosną, mam nadzieję. Tutaj yy, amish pastę, babcine jakieś tutaj są te malinóweczki. Warszawski, o, dużo ma owoców. Jaki to jest? A nie, to nie jest warszawski, to jest y, podobno, to jest podobno gigant Nowikowa. No dużo owoców ma. Tutaj jakaś mm, czerwona ta koktajlówka. To będzie prawdopodobnie ta, co tam jest. Bardzo smaczna jest, taka słodkawa. I tutaj jakieś takie malinowe serca. Także no już wyżej nie ma sensu puszczać. Jest pierwszy wrzesień, także już się zbliżamy do końca sezonu. Już na niektórych gdzieniegdzie jakieś tam oznaki widuję, ale nie ma tragedii. Jest dobrze.
Jest siedemnastego lipca, yy, września bodajże. I folia wygląda tak, pomidorki. No tutaj celowo nie, nie zrywałam San Marzano, bo chcę ich trochę ususzyć, żeby dojrzało jak najwięcej i może trochę tam słoiki jakieś porobić. Tam jeszcze w gruncie mam trochę San Marzano, więc no jak widać zaraza nie poszła. Chociaż takie jakieś objawy, być może za długo na krzaku po prostu wiszą niektóre pomidory i, i dlatego różnice temperatur i być może dlatego są takie, niektóre same spadną. Jakieś tam widać gdzieś tam przegapiony, o. No ale generalnie dobrze się trzymają. No dzisiaj muszę pozrywać pomidorki. Tutaj mamy te, to jest yy, ananas Paradise. Yy. Także tutaj Texas, Texas Star bodajże ten miękki już jest, do zerwania się nadaje. Yy, tutaj German Green bodajże, tutaj czarny słoń. Brutus już niestety się wyowocował. Jakieś tutaj nieliczne są owocki Brutusa i u góry jakieś zielone, nie wiem czy dojrzeją. No, limon do oberwania jest. No dzisiaj muszę oberwać trochę, chociaż nigdy nie ma czasu na to. Ale widać, że kondycyjnie pomidorki fajnie znoszą. Tutaj jaki olbrzym rośnie, nawet nie widziałam go. Proszę, tu jest olbrzym chyba Aussie, o ile się nie mylę. Zapewne tutaj yy, ananas green. Też smaczne, bardzo fajne ananas green pomidorki w środku, takie są, takie mają taki odcień czerwoności. W tym miąższu, nie tylko skórka, przebarwia się super i, i super smakuje naprawdę. I co tutaj jeszcze mogę Wam pokazać? No w zasadzie wszystko. Kondycyjnie fajnie pomidorki znoszą, liście zielone, jak widać już jest teraz chłodno, bo tak jak teraz jest trzynaście stopni. Ja tutaj na noc chyba już będę zamykała tą folię delikatnie, nie wiem czy to okienko nie przymknę. Jakiś taki luft zrobię, bo to już jest chłodnawe, noce są już wręcz zimne. Widać tutaj liście, niektóre już tak. Chociaż tutaj przy drzwiach nie widzę, żeby były jakieś specjalnie wychłodzone. No są pozwijane, tak. Przy drzwiach są tu pozwijane. To jest zapewne temperatura spowodowała to.
A w kolejnym filmie sezon pomidory dwa tysiące dziewiętnaście przyjrzymy się gruntowym pomidorkom. Ja mam niedużo tych gruntowych, także koktajlowe i kilka tam odmian. I zapraszam do oglądania kolejnego, kolejnej części z serii Sezon Pomidory dwa tysiące dziewiętnaście. Subskrybujcie, jak Wam się podobało. Do usłyszenia.